Gdzie szukać strąkowca w grochu? W jakich gatunkach poza grochem występuje strąkowiec? Czy ten w grochu jest tak samo groźny dla soi, bobu i bobiku? Jak on wygląda i jak go rozpoznać na polu? W jaki sposób to monitorujemy? Od kiedy do kiedy? Które środki są legalne? W jaki sposób je aplikujemy, żeby było skutecznie? W jakiej fazie i w jakich warunkach pryskać, aby mieć najlepszy efekt zwalczania? Jakich środków można by używać, gdyby tylko miały rejestrację i które byłyby bardzo skuteczne? Mając groch, ale też fasolę, soję, bobik, bób. Co należy zrobić po zbiorze, żeby za rok mieć mniejszy problem ze strąkowcem? W najbliższą niedzielę od 8 rano w aplikacji mobilnej Hektar Wiedzy będzie właśnie o tym wykład. Wykład poświęcony według mnie najgroźniejszemu szkodnikowi, jeżeli chodzi o gatunki strąkowe w Polsce, czyli właśnie rodzinie strąkowców. To wszystko będzie tam powiedziane, będzie wyjaśnione i już teraz zapraszam Was, żebyście to obejrzeli od niedzieli do 8 rano. Każdy z Was będzie mógł zrobić zdjęcie, będzie mógł zadać mi pytanie o środki, o metody, o fazy, o to, dlaczego działa, dlaczego nie działa. Po co? Bo on generuje ogromne straty i chciałbym, żebyście w końcu ich nie mieli. Zapominamy o tym, że strąkowiec robi tak naprawdę straty w podwójny sposób i na polu, i w magazynie. Dlatego tak ważne jest, żeby go skutecznie zwalczać. Przypominam, dla każdego z Was, kto ma gatunek strączkowy na swoim polu, jest ten wykład. Przypominam, każdy z Was może go obejrzeć. Przypominam, najprościej jest zrobić to w aplikacji mobilnej, dlatego że gdy tam oglądacie, zadajecie pytania, to z automatu dostajecie powiadomienia o odpowiedziach. Tam możecie też wklejać właśnie zdjęcia do Waszego problemu. Przypominam, ten wykład można również obejrzeć na stronie www.hektarwiedzy.pl, gdzie też wszystkie materiały, nie tylko ten, ale kilkaset innych, również są dla Was dostępne. Jeśli jesteś rolnikiem, który nigdy z tego nie korzystał, tu jest numer techniczny. Możesz do mnie napisać, podpowiem Ci, jak wystartować. Najprościej jest rzeczywiście przez pobranie aplikacji o nazwie Hektar Wiedzy, założenie konta, aktywację i oglądanie. Już teraz możesz to zrobić, bo tam są setki innych wykładów. Wracając do naszego problemu ze strąkowcem. Nie doceniamy zagrożenia, ono będzie coraz większe, ponieważ te piękne gatunki, jakim chociażby są grochy, zwłaszcza groch zimujący, zyskują na popularności. Fakt jest taki, że bardzo wielu z nas uprawia ten gatunek pierwszy raz, podobnie zresztą jak soję, podobnie zresztą jak bób, bobik, o fasoli nie wspomnę. To wszystko będzie powodować, że płodozmian będzie się przestawiać i jeżeli się tego nie nauczymy, to obudzimy się z ręką w nocniku pod tytułem mam sobie robactwo w magazynie, co dalej? A wtedy jest już pozamiatane. Kochani, widzimy się na Hektar Wiedzy. Zobaczcie ten wykład, zadawajcie pytania. Ja Wam jak zawsze w sposób niezależny podpowiem, odpowiem. Przypomnę, tu nie znajdziecie żadnej reklamy, żadnego lokowania produktu. Będzie tu tylko i wyłącznie czysta wiedza, bo ta wprowadzona na Wasze pola daje Wam wzrost plonowania, daje Wam oszczędności i daje Wam pewność, że zrobiliście coś najlepiej, jak tylko się dało w Waszych warunkach na Waszym polu. Widzimy się na Hektar Wiedzy. Kłaniam się bardzo nisko. Do zobaczenia.
Zobaczcie, mamy sobie groch i ten groch ładnie rośnie. Jest przerzedzony przez przymrozek, ale nie ma tragedii. Natomiast uwaga, spójrzcie, tu przed nami jest plac, który nie chce rosnąć. Widzimy, w koło jest nieźle, spójrzcie, tak? A tutaj ten plac za mną, elegancko widzimy, niestety, że nie rośnie. Teraz mając HektarSensor, ja w tym momencie mogę w ciągu 2 minut zobaczyć, czy to na pewno nie chodzi o wapń, o kwasowość gleby. Proszę popatrzcie, jestem na tym placu, zrobiłem sobie dołek, wlałem sobie tą wodę destylowaną, tą graczką zrobiłem błotko, umieściłem urządzenie, wziąłem sobie tablet, mam nadzieję, że dobrze widać, klikam zrób pomiar. Minęło 42 sekundy, a już widzimy, że jest dramat, jeżeli chodzi o kwasowość i że w tym przypadku ten groch zimujący nie rośnie na 100% przez pH, ale pomiar nadal trwa. Zobaczcie wynik. Dramat. A wiecie, co jeszcze bardziej wkurza? Że ja to pole dokładnie, ono było wapnowane. I problem jest właśnie z jakością wapna w Polsce. Taka oto jest u nas kaszana. Wapnowane było po żniwach, to teraz zobaczcie, że przez tyle miesięcy to wapno nie podziałało. To jest to, co ciągle Wam powtarzam, że sensor pokazuje też, czy wapno działa, czy to była kaszana. Aby mieć skalę porównawczą, z tego miejsca tam zrobiłem dokładnie 24 kroki, tu i na placu, gdzie rośnie już dobrze, robię pomiar ponowny. Zobaczcie, już po 30 sekundach widać, że jest dużo lepiej, a pomiar nadal trwa. Mamy wynik. Już widać różnicę, dlatego te rośliny lepiej wyglądają. A teraz pomyślcie, jakby to pięknie wyglądało, gdyby było jak trzeba, gdyby było ponad 6. Dlatego właśnie ciągle powtarzam, że uciekają nam pieniądze między palcami, bo uważamy, że jak rośnie, to jest dobrze. Nie, to jest lepiej niż źle, ale to nie znaczy, że jest dobrze. I o to właśnie chodzi w tym urządzeniu. Ono ma Wam pomóc wycisnąć prawidłowość, czyli zrobić stan, w którym gleba ma naprawdę jak trzeba odczyn, parametry, po to, żeby była między innymi dobra dla takiego gatunku, ale też żeby rosło jak trzeba, żebyście nie topili pieniędzy. Ja jeszcze po tym polu pochodzę, popatrzę, bo tutaj są rzeczywiście tego typu place, czy rzeczywiście jest w innych miejscach lepiej. Natomiast proszę pamiętajcie, że to urządzenie jest po to, żebyście byli samodzielni, żeby nikt was nie oszukał. Pamiętajcie, że jest do niego system ratalny, bo mam świadomość, że mamy wiele wydatków, po to też tu go wprowadziłem. Przypominam, że każdy z Was może się do mnie odezwać w tym temacie, jak macie dodatkowe pytania. I pamiętajcie, to nie jest zwykły pH-metr. To ma Wam pomóc i w opryskach, i w zabiegach na polu, bo ja widzę ciągle, jakie pieniądze topimy. To pole było wapnowane, a ja jestem po prostu wściekły, bo tu też powinno być dużo powyżej 5, powinno być 6, bo wiem mniej więcej, co tu było i według mnie było kupione wapno, które miało być piękne na papierze, a okazało się, że jest kaszaną.